Nazywam się Pacud Aleksandra i jestem liderką Szlachetnej Paczki w Częstochowie.
Tak, Częstochowa Info Video jak zwykle jest. W tym roku e, krótki materiał, ale jest to bardzo ważne. Pomaganie e, innym, potrzebującym. E, chodzą głosy od e, przedwczoraj w sumie, że w tym roku żadna z rodzin nie została e, jakby e, pominięta, bo nie, niestety brakło rąk do pracy i wolontari- i e, chętnych do pomocy. W tym roku nie ma takiej rodziny. Wszyscy, którzy byli zgłoszeni, e, dostali pomoc. Proszę powiedzieć, jak jest w Częstochowie?
Zgadza się. Generalnie u nas w Częstochowie odwiedziliśmy w tym roku dziewięćdziesiąt rodzin, także całkiem spora ilość. sześćdziesiąt jeden rodzin zostało wybranych przez darczyńców. Natomiast mieliśmy pewne komplikacje po drodze, ponieważ ci darczyńcy w pewnych chwilach rezygnowali, musieliśmy ich szybciutko odpinać od tej rodziny, znajdowali się kolejni darczyńcy, także tutaj mieliśmy bardzo dużo stresu, jednak tych nerwów. Natomiast koniec końców zakończyło się to wszystko bardzo dobrze. Tutaj cały czas trwa nasz weekend cudów. Będziemy tutaj do końca dnia, mamy jeszcze bardzo dużo paczek do rozwiezienia, ale wszystkie nasze rodziny otrzymają pomoc, ponieważ nawet jak darczyńca zrezygnował w ostatniej chwili, to nas jest taka duża grupa osób, że potrafimy się zorganizować i w tym momencie coś ogarniemy dla tej rodziny.
Tym bardziej, że jest niedziela handlowa, to można coś tak.
Dokładnie, tutaj nie ma problemu, tutaj bardzo dużo osób prywatnych przyjeżdża do nas z paczkami, obdarowują nas żywnością, chemią, ubraniami, e, nawet niektóre osoby w tym roku przywoziły do nas wózki inwalidzkie, jakieś pralki e, nowe, także dla nas to jest e, bardzo ważne i jesteśmy bardzo wdzięczni za taką pomoc, ponieważ gdyby nie ta pomoc, to było, byłoby nam bardzo ciężko obdarować te rodziny, a dzięki takiemu wsparciu to wszystkie nasze rodziny otrzymają pomoc w tym roku.
Zapowiadano różnego rodzaju powikłania pogodowe i wiadomo, to są trudności z dojazdami.
Mhm.
Czy są jakieś doniesienia, że ciężko było gdzieś dojechać, czy dalej trwa sposób, możliwość, żeby dotrzeć do tych, do których macie zaadresowane paczki?
Jeśli chodzi o dotarcie do rodzin, to na szczęście nie mamy z tym problemu, ponieważ rodziny akurat mieszkają w takich miejscach, gdzie śnieg udało się po prostu albo właśnie tak, właśnie służby sobie poradziły, albo sami gdzieś tam mogli zamieść ten śnieg na bok.
Służby dały sobie radę.
Jeśli chodzi o darczyńców, to tutaj jest troszeczkę trudniejsza sprawa, ponieważ niektóry, niektórzy darczyńcy Jadą do nas z daleka. Jedni są z Warszawy, jedni są z Gliwic, z Katowic, z Tych, także tutaj jednak te warunki pogodowe no, nie sprzyjają. Natomiast my jesteśmy tutaj cały weekend od piątku do niedzieli wieczora i czekamy na nich cały czas, także nie muszą się martwić o to, że nie dojadą, bo my będziemy czekać i następnie do rodzin jechać z tymi paczkami.
Dzisiaj jest taka niedziela handlowa, taka rodzinna wyprawa na, w różne centra handlowe i gdyby komuś doszło, poszło, doszło do głowy, a kurczę, chodźcie kupimy to, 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 czy mogą te rzeczy przywieźć, a wy już będziecie wiedzieć, gdzie to upakować.
Tak, oczywiście, że tak. Natomiast cała akcja trwa do końca dzisiejszego dnia. Tak naprawdę zostało kilka godzin, więc tutaj jest jednak mało tego czasu.
Godzin.
Lecz no nie martwimy się, bo mamy naprawdę bardzo dużo tych potrzeb dla naszych rodzin, a jeżeli nie daj Boże coś jeszcze się wydarzy takiego, że nie będzie tych, no to właśnie mamy taką myśl, żeby pojechać na zakupy i wspomóc nasze rodziny.
Kończy się weekend cudów i dalej są jacyś ludzie, którzy chcą pomóc, czy mogą również z wami się jakoś skontaktować i, i poprzez tych właśnie darczyńców, ludzi dobrej woli będziecie mogli dalej gdzieś tam, bo wiadomo, macie pewną bazę osób, które naprawdę są potrzebujące i czy mimo końca akcji można dalej prowadzić akcję.
Tak, jak najbardziej. Generalnie Weekend Cudów nie jest końcem działania Szlachetnej Paczki, ponieważ cały ten program trwa cały rok. Po teraz Weekendzie Cudów dajemy chwilkę czasu naszym rodzinom na odpoczynek, na, spo-, na spędzenie świąt właśnie w bliskim gronie rodzinnym i po nowym roku wznowimy spotkanie z nimi, ponieważ my pomagamy rodzinie usamodzielnić się, stawiać pierwsze kroki, a nie dajemy gotowe rozwiązania problemu, czyli właśnie te paczki. Te paczki tylko część naszej pomocy. My pomagamy jej też bardzo psychicznie, emocjonalnie, społecznie, dzięki czemu ona też się czuje bezpieczna i wie, że jest dla kogoś ważna. Dlatego tutaj, jeżeli ktoś chciałby pomóc, oczywiście można napisać naszego fanpage'a częstochowskiego. My cały czas go obsługujemy, my wiemy, jakie rodziny właśnie są w większej potrzebie, które mają mniejsze jednak te potrzeby i zawsze można pomóc, e, głównie materialnie. Staramy się finansowo nie pomagać, ponieważ rzecz materialna jednak jest konkretna e, i rodzinie bardziej się przysłuży, a pieniądze wiadomo można wydać na różne e, rzeczy. A nie każda rodzina może sobie pozwolić na przykład na pralkę, lodówkę, a my możemy właśnie taką rzecz im jakby zasponsorować dzięki pomocy innych ludzi.
Tak. Dziękujemy, że jesteście, że jest Szlachetna Paczka. Dziękujemy za obszerne informacje. Mam nadzieję, że nie ostatni raz się widzimy i będziemy mogli podsumować nie, nie raz, nie jeden rok w, w akcji Szlachetnej Paczki.
Oczywiście, że nie.
Akurat w Częstochowie, bo to nas interesuje, chociaż Szlachetna Paczka to jest akcja ogólnopolska.
Oczywiście. Ogólnopolska, dokładnie.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję Państwu pięknie.
Dziękujemy serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, wesołych świąt.